Uuu. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na moim kanale. No i cóż, znajdujemy się w, we Francji, na granicy francusko-szwajcarskiej w Saint Louisie, czyli we Francji. Ej, powiem Wam, że masakra. Nie mam żadnej kurde weny. Za pie-, pięć po szóstej jest. No nic, trzeba się ubrać. Za chwilę uruchomić tacho. E, i pójść zrobić papiery celne i, i jakoś z tego parkingu wyjechać. Ale wam powiem, że będzie ciężko wyjechać z, par-, z rajki. Za chwilę wam to wszystko pokażę. By nie było, że ja kurczę tu was oszukuję czy coś. Miejsca rozpoczęcia Francja. Proszę bardzo. Jest rozpoczęta Francja. Nie, nie wbijałem sobie nawigacji na weekendzie, bo to było bez sensu, ale znajdujemy się we Francji na Saint Louis, tak jak mówiłem, nic nie oszukuję, nic nie kłamię. A teraz uwaga, bo nie mam, nie będę miał jak wyjechać z parkingu. He, kurde. Tak sobie postawali na weekend. No nic, dopijam kawusie. E, jeszcze muszę tylko spisać stan licznika i ciśniemy. Dobra, na razie wygląda wszystko, że jest ok. No i teraz wam pokażę, o co kaman, bo będą tu kurwa, będę tu robił zaraz awantury. Eee, bo ja nie wyjadę. Gościu w sobotę sobie przyjechał i sobie stanął tak o. No, dobrze widzicie. No. No i właśnie się znajdujemy po stronie szwajcarskiej. Eee, niestety musimy się przejść, ale powiem wam, że dawno mnie nie było tutaj. Bo ostatni raz byłem w zeszłym roku na w listopadzie. No to powiem wam, że kawał dobrej roboty odstawili. Bo tu był, kurde, to jeszcze nie było efektów żadnych, a tu już proszę bardzo, szyby, kurde, pomontowane, biurowce jakieś. O. Aj, kurcze pieczone, no tak to właśnie niestety wygląda, że trzeba papiery do Zollprofisu, akurat Zollprofis jest kuźwa po stronie szwajcarskiej i trzeba trochę swoimi nóżkami poprzebierać. No.
Oh. Ale jakby ktoś kurde był na Saint Louisie, później wam pokażę, którędy trzeba przejść, ale ten budynek i te graffiti muszą być. A tu są rampy. Ale coś mi się zaczyna to nie podobać. Która to jest godzina? szósta dwadzieścia. Jeszcze rzekomo dziesięć minut. Chyba że ekspedycję przenieśli, bo gościu poszedł całkowicie gdzie indziej. Jeden, który szedł za mną. Ale wiem, że to było tu. A tu jakoś kuźwa ciemno, jak w dupie u Murzyna. Oto kaman. Dobra. Nie wiem, czy maski tu trzeba, czy nie. Bo powiem wam, że niezłą niespodziankę dostałem. Nie ma już tej spedycji. He, kurwa. No to niezłe jaja jak berety. No to niezłe jaja jak berety. Chyba faktycznie ona gdzieś jest tu. Bo gościu tam gdzieś szedł, gdzie są budynki. Kurwa male, ale barabasz. Ale jajca. No powiem wam, że dawno mnie nie było tutaj. I tego się nie spodziewałem, bo weszłem tam, kurde, faktycznie. Pozamykane, wszystko ciemno. Tam biuro, biuro w ogóle nieczynne. Ale jaja. Takie buty. Masakra. A, bo to jeszcze nie zrobione. Okej. Dobra, w ogóle nie wiem, czy ja na dobre piętro jadę, to wcisnąłem zero, no ale tego to nie wiem. Czyli widać, za chwilę coś wam powiem. Wam, że to niezły Meksyk, kurde. Mówię, ostatni raz byłem w zeszłym roku. Od września do listopada jeździłem tutaj na weekendy regularnie. To zawsze tam byłem. A teraz kuźwa tu trzeba. Dobra, przejdziemy sobie tu tędy. Tutaj powiedzmy, że rzekomo były kiedyś pasy.
Tu mamy celników e, tych szwajcarskich. A tu mamy ten budyneczek, do którego się chodziło robić papiery. Teraz pytanie jest, czy tu się dalej chodzi, czy trzeba chodzić do tamtego dużego. Bo bym chętnie, kurde, tu sobie kuknął, no ale zaraz zobaczymy po światłach, bo Gerlach tu był na dole. No to chyba niestety, ale to tam się chodzi teraz. Dobra, chwila. Idziemy sobie kuknąć. Kukniemy sobie, bo ja kuźwa muszę wiedzieć na przyszłość, jak ja tu wyląduję. No to nieźle. Teraz się zastanawiam nad jednym patentem, jak to będzie wyglądało. Bo z tamtego budynku do celników jest co dreptać, a później jeszcze trzeba się wrócić, bo tu w tym małym budyneczku, tym o, było na zasadzie takiej, że taką kartkę się wypisywało z tablicami. Oni ją podbijali, wysyłali do celników francuskich. Podbijało się do, do te dokumenty e, i się wracało do nich z, z powrotem. A teraz jak ja mam tu kuźwa się na, namaszerować, to jest kuźwa wszystko bez sensu. No, kogoś trzepotają. Bośnia i Hercegowina. Dobra, nic, idziemy i później kuźwa z tamtej strony się trzeba wyrobić. O, jeszcze lepiej. Znów kuźwa coś tu nawymyślali. O, masakra. Na chwilę obecną to ja sam powiem wam szczerze, że nie wiem, gdzie stoję. Ja to kurwa wie. Gdzie ja stoję? Ja gdzieś tu stoję. Pierdolę. Ciekawe, czy ja teraz wyjadę stąd. No, jasne. Powyjeżdżane. Jednym słowem. Normalnie. Że tak powiem.
No i chuj, kurwa, ten stanął, tamten tu, kurwa. Dobra, jesteśmy na miejscu, wstępnie, że tak powiem. Firmę mamy tu zamkniętą. Znaczy, powiedzmy, że to jest firma. To jest bardziej jakiś kuźwa magazyn e, niż firma. Teraz musimy się tutaj, że tak powiem, jakoś tu wkręcić. To będzie kuźwa mi ciężko. Ale widzę, że tu wjeżdżają ten śmietnik mnie tu kuźwa przeszkadzać. No nic. Kurwa, jeszcze gdzieś zajebałem. Jak z tamtego progu zjeżdżałem, no ale to mało ważne. Dobra, mamy dużo miejsca, żeby się tam, że tak powiem, wkręcić. Okej, dobra, ja sobie tam wjadę i będę oczekiwał, jak ktoś tu przyjedzie, bo tam się by zgadzało, że to jest to. Hurra, udało się wjechać. No. Udało się wjechać, moi drodzy. To już jest połowa, połowa sukcesu. Czekajcie. Mam tutaj wjechać. O, fajny fotel. Ale ja nie potrzebuję fotela. No, to jest typowy, typowy tu jest magazyn. Ale to nic. trzydzieści trzy palety do zrzucenia. Mam nadzieję, że to jest tu, bo to jest jakiś nowy obraz. E, nowy, nowy obraz. Nowe, znaczy nowy adres. W międzyczasie dostałem, kurde, po załadunku, jak się załadowaliśmy. No ale dobra, udało się wjechać. Bez żadnych jakichś tam uszczerbków na nogach. Czy tam cokolwiek. Ale z jednej strony trochę im tu, że tak powiem, przeorałem. Trochę im przeoraliśmy placu łoponami, no ale ja mam to w dupie. Później stąd tylko trzeba będzie jakoś wyjechać. Obstawiam, że to w tamtą stronę trzeba będzie pojechać. To dobrze, że nie próbowałem tu się wkręcić na prawe lustro, bo byśmy, kurwa, jakbym tu wjechał, no to już bym miał problem, żeby się tyłem wyłamać, aczkolwiek do przodu bym podjechał. No nic. Musimy niestety czekać.
No. No, powiem wam tak, w końcu doczekałem się gościa i rozładunek idzie pełną parą, tylko że <laughs> pełną parą na zasadzie takiej, że ja muszę chwilę czekać, nie? Ja już sobie kurde specjalnie tu lewą stronę trochę powyciągałem, żeby prawą szybciej później mu dokładać. Ale ja widzę, że to nie będzie takie hopa siupa. Mniej więcej weźmie, pale, weźmie paletę, ja zdążę postawić, pojedzie z nią, więc jakieś dziesięć do, od pięciu do dziesięciu minut e, czekam. Właśnie przyjechał. Kurwa. Tak to jest właśnie, jak się jedną ręką to ogarnia. No niestety. Też i trzeba opracować zwykłym paleciakiem. <laughs> Jedną ręką to wiadomo, kurde, gdzie można sobie wsadzić. I o ty. Dobra, to jest bez sensu jedną ręką robić. Jesteśmy już rozładowani. Teraz stąd musimy jako kurde tako wyjechać. A ci kuźwa zamiast mi dać kuźwa jak najmniej kurde do lotu, to mi dali, o w sumie trzydzieści trzy kilometry też może być. Dobra, ja muszę stąd teraz jakoś wyjechać, na pewno w lewo i tam w prawo między tymi budynkami, ale jak to będzie, nie mam pojęcia.
Przybędziesz do celu o trzynastej dwadzieścia sześć.
Dobra, my robimy już fajrant sobie na parkingu we Francji, że tak powiem. Aj, masakra, moi drodzy, normalnie. Nie wiem, jak to kurwa tu będzie we Francji. Powiem wam, że pierwszy raz tu kuźwa stoję. I tak się trochę tego kuźwa obawiam, tej Francji. Aczkolwiek to wiecie. Ja tylko mam ee, te płyty O S B. No ale szkoda, żeby firany pocięli. No ale co będzie, to będzie. No tam jest parking, ale on jest cały kuźwa. O, tam są cztery rajeczki. Sobie zabity. Tam jest parę rajek, ale też było zabitych. Tu mamy, kurde, znalazłem kolejne rajki, tak przez przypadek. Ale wszystkie już, kurde, na osiemnastą. No już przed dziewiętnastą ja tu stanąłem. Były zabite. I właśnie chyba gościowi się udała rajka piękna. No, gościu, kurde, musiał tam przed chwilą jakiś odjechać. Kurde. Ale mu się fuksło.
Heh. Jajca jak berety. No nic. Idziemy robić papu jakieś. Masakra. Siemano, witam was serdecznie w kolejnym moim dniu. Najważniejsze, siodło zapięte, wlew nieruszony z tej strony. I teraz trzeba zobaczyć dobrze naczepę. No ale na chwilę obecną widzę, że nie ma tragedii. Coś mi się aparat za-, zabrudził. Dobra, na, jeszcze mamy trochę, żeby do tyłu sobie spokojnie cofnąć, aby stąd wyjechać. Uff, powiem wam, że tak wyskoczyłem bez czapy, ale o dziwo, kurde, fajnie, fajnie, fajnie ciepło jest. sześć stopni niby komputer pokazał, ale fajnie. Kable wszystkie są na miejscu, więc ten mi kuźwa trochę cofnął tu, kuźwa jeszcze pod ryj. My mamy, muszę zobaczyć, ile mamy jeszcze możliwości cofnięcia do tyłu, żeby kuźwa stąd wyjechać. No, spokojnie, mamy trochę miejsca do cofania, <coughs> żeby tu cofnąć. Oj, masakra. E, dobra, jednak przypizguję trochę. <laughs> No i dobra. Obchód zrobiony. Na młotkach stoimy cztery minuty. A do pierwszej zrzutki zostało nam sto siedemdziesiąt osiem kilometrów, więc na siódmą będziemy. Nie ma tragedii. Dobra, teraz trzeba stąd wyjechać jeszcze jakoś. O ja pierdzielę, że tak powiem. Co ja mogę powiedzieć? Niecałe, no w sumie pięć kilometrów nam zostało do pierwszego rozładunku. Od dwudziestu minut jesteśmy w Niemczech, a ja nie mam możliwości żadnej, żeby stanąć i zmienić kuźwa w tachografie e, przekroczenie granic. No nie mam takiej możliwości. Kuźwa, albo kuźwa de, jakieś e, miasteczka, kuźwa pierdoły, e, albo kuźwa taka droga, bez możliwości, żeby gdzieś stanąć. No masa, o tu mogłem.
Pierdyle. Nie wiem, może zaraz gdzieś się coś kurde uda stanąć na chwilę, bo to jest kurde, ja pierdzielę. Zaraz będzie tak, że ja wyląduję na tym. Eee, no, mówcie, patrzcie, tu kuźwa piękny parking. Kurde mole. To tam mogłem stanąć sobie. No nic, może za chwilę coś się tu wyłoni. Mam nadzieję, aczkolwiek już widzę, że się nic kuźwa nie wyłoni, bo już kurde prawdopodobnie jest kolejne miasteczko. Masakra, co tu się dzieje? A ja tylko chcę kurde granicę zmienić, nic więcej. Aj, aj, aj. Dobra, nic, zaraz może coś się wyłoni. Przecież to jest kuźwa jakaś masakra. Dopiero coś mi się udało znaleźć. Mamy kurde, no niecałe dwa kilometry. Całe dwa kilometry mamy, a my dopiero kuźwa zmieniamy granicę. Pierdyle. Przecież to, to jest normalnie nie do pomyślenia. Przecież to jest nie do pomyślenia, co tu się kuźwa odstawiło teraz, nie? Masakra. A, jednym słowem to jest kurde masakrunia i tak dalej. Czekajcie, bo nie wiem, czy mi się uda tu kurde przeskoczyć. Bo tutaj ciężarówka stoi, tam ciężarówka stoi, a ty kurwa gdzie się tu wybierasz? Chciał się tu, a betoniki będzie tu kurde roz, rozkładał. Czyli jakoś tak. Dobra, muszę odłożyć kurde łaparat, żeby jakiegoś mandatu głupiego nie dostać przez przypadek. Dobra, jesteśmy, że tak powiem, na miejscu. I jednym słowem, kuźwa, prawie pół auta trzeba było rozebrać, żeby mi ściągnęli te trzy sztuki. Raz, dwa, trzy. Bo ta na dole tu zostaje. Masakrunia, nie? Pierdziele. Prawie pół auto rozebrać, żeby mi kurwa ściągnęli tylko trzy sztuki. O, kurwa, gościu. Bo reszta to jest w drugie miejsce też, też ta sama firma Becher, ale to już jest drugie miejsce. Masakrunia. No nic. O, wózkiem podjechał. Poszedł gdzieś. <laughs> Kurde mole. Barabasz. Nie wiem, czy słyszycie, ale gdzieś tu kuźwa w niej powietrze z szpitala. O, jedzie. Aj, kurwa. Otworzyła mi się plandeka, kuźwa. Ba- to bardziej mi taki pierdolnik tam wyskoczył. Nie wiem, czy zobaczycie. O, jest.
Ale teraz, żeby to zrobić, to ja muszę wysiąść. A żeby to kurwa zrobić i wysiąść, to muszę chyba poczekać, jak kurwa auta poprzejeżdżają. A oni jak kurwa na złość jadą, nie? Dobra, ja zjechałem na pauzę, a na szybko wam pokażę, co mi się kurde odpięło. Nie wiem jakim cudem to wyskoczyło do góry, żeby to się otworzyło. Nie mam pojęcia, jakim cudem. No ale się otworzyło i, i przez to, jak to było, było otwarte, no to to kuźwa się plandeka mi luzowała. Katastrofa. Normalnie. Katastrofa. No. No jakbym liczył na jakiś parking, to tu bym za cholerę nie dojechał. Bo to wyszło mi tutaj dwadzieścia coś kilometrów. <laughs> Oj, kuźwa, patrzcie, to jest wszystko rozjebane, nie? Tu gdzieś powietrze, kurwa, spierdala, hamulców od czasu do czasu nie ma. Cholera wie, niech mi dają moją naczepę już w końcu, bo ja nie uniosę tego. Masakra. Masakra, ale chociaż co? Ptaszki śpiewają. No, żebym jeszcze zaraz czegoś kurwa na głowę nie dostał. To jest właśnie naczepa Schwarzer-Müllera. Nie lubię tej naczepy. Zawór ma, ma tutaj bezpieczeństwa, ten, żeby hamulce wszystkie zblokować do odpięcia. O, ale masakra. No i jedyne co, no to strasznie wysoko ma przewody, bo u mnie przewody są na, e, w mojej naczepie w Kogelce są na wysokość e, tych od elektryki, nie? Tak to wygląda. No i na pewno lepszy dostęp jest do linki celnej niż u mnie. Oj, dobra, idę wziąć się za kawę, papu. No i widzicie, a i tam mieliśmy w kurde becherze rozładować trzy sztuki palet, a wyszło tylko dwie. Całe auto mamy w drugim miejscu do rozładowania. Ty, człowieku, patrz. Przecież to śnieg leży. Ha, kurwa, ale jaja. Dobra, idę się wziąć za kawę. Dobra, cóż można byłoby tu na szybko powiedzieć? Że burdel. <laughs> Jesteśmy na drugim rozładunku, w miarę możliwości szybko idzie. Ale powiem wam, że oprócz tego, że burdel, zaraz będę tymi pasami tu walczył w międzyczasie, <laughs> to wjeżdżając na firmę tamtą bramą, Nadkole mi się kuźwa z, z konia kurde urwało. A mianowicie ta gumka mi tu kurde odpadła. Nie wiem jakim cudem. Tak ogólnie. Odpadło, no i wypadło. I wypadło na asfalt. Na szczęście, że to na szczęście kurde przed samą, na samej firmie, nie? Gumkę znalazłem przed samą tam bramą. Taki nierówny uskok był. E, no i tak to właśnie wyglądam, że się ujebała. Ale wszystko w miarę ok. Później gdzieś ją kurde spróbuję e, wstawić. No i cóż. Jedzie właśnie wózkowy, żeby zabierać dalej paletki. No ja sobie w międzyczasie tu kurde walczę. O, cyk. Proszę bardzo, cyk. No i poszła. Pojedynczo trochę tu pitoli się, ale mi to niczym nie przeszkadza.